To ty nie zdałeś chyba.
Wjechałem w słupek.
Musiałeś drugi raz.
No bo, no bo ja nie mam prawa, nie, ja nie mam prawa jazdy.
Musiałeś drugi raz.
Prawo jazdy.
A co? Ojciec!
No ja na gapę jeżdżę.
<laughs> Ja cię chyba. Dobra, nieważne.
Dobra, jedź. Ja się już nauczyłem jeździć.
Teraz moja kolej. O, już 8 rano, 8 rano.
No jedź, synek, jedź.
To już więcej aut jeździ.
Jedź w prawo, w prawo jedź. W prawo! No.
Ale ja ten. Ja znam, ojciec, taki skrót do naszego domu. Wiesz?
No to jedź. Ty, ale co ty robisz?
No jadę skrótem.
Synek. Ty tu jakieś wymyślasz.
A gdzie? Oho, ale ta twoja torebka idzie. O!
No uważaj! Oła! Synek!
Ojciec.
Żyjesz!
Ojciec. Śmiesznie, ale nam się auto nie zepsuło.
Ojciec.
Dobra.
Żyjesz?
Auto nam na szczęście się nie zepsuło.
Dobra.
Mamy dużego farta.
To jedź do szpitala.
Po co mam jechać do szpitala? Nam się nic takiego poważnego nie stało.
Wypadek mieliśmy.
Nawet auto się nie zepsuło.
Aha.
O kurde! Aaa!
Dlaczego? O kurde! Co ty robisz?
Ała, kurde, ale mi głowa boli. Proszę, ojciec, nie, ja nie chciałem. O!
Jak ty zdjąłeś ten test? Jak ty ten test zdałeś?
Nie wiem. Ja chyba.
Dobra, synek! Idź, idziemy do szpitala chyba. Bo jechać to nie tak średnio.
Ojciec, mnie boli głowa. Ja chyba zemdleję. Dobra, nie wiem, ja dzwonię po lawetę.
No dzwoń, dzwoń.
Dobra, już wjeżdżam, już panie rozłożyłeś.
Mhm. Dobra, dobra.
No. Synek, wjeżdżaj, ale żeby nie było kolejnego wypadku.
Się stało?
Nic się nie stało.
Widzę, że mój Płot jest cały rozwalony! Wracaj tu, gówniarzu!
Proszę pana, to był niefortunny wypadek.
Zaraz przywalę!
To był niefortunny wypadek.
W dupie to mam, że to było niefortunne!
Sąsiad!
Mam płacić 10 tysięcy, albo mam cię w dupie!
Sąsiad, cicho!
10 tysięcy to ci do dupy mogę wrzucić.
Co się tam dzieje?
Dobra, wywalaj. Idź się napij piwa i zapomnij.
<laughs> Ojciec, ale mu dałeś, powiedziałeś, kurde. Okej, wjeżdżam.
Jak ci jeszcze zobaczę, to ci z dupy powyrywam!
Dobra, spokój, piesku tam mały.
Dobra, trzymaj bombę!
Gówniarzu jeden!
Uciekniemy do innego kraju, nas już nie zobaczysz.
Nie no, ojciec, ja kocham być w Polsce.
Ja cię znajdę!
Synek, on nas teraz nie słyszy. Uciekniemy, uciekniemy.
Nie ma co. W Polsce albo pojedziemy do Warszawy jakiejś.
No to dobra.
Ale to
Po prostu go wyzywamy i tyle. Zawsze taka jakaś taktyka jest.
trzeba jakoś tam wjechać.
Synek! Ja chyba... Ja jestem poza autem, więc... Ja stoję i czekam, aż ty wjedziesz.
No, czekam, to tak długo.
Ty ledwo to prawo jazdy.
Bo to auto nie jedzie. Dobra, no. Powiedzmy, że nie spadnie.
Dobra.
Dobra, panie laweciarzu, już poprawiłem to auto. O Boże, ale drzwi są ciężkie.
Myślę.
Oś, dobra, zostawiam je. Niech se sąsiad je posprząta. Dobra. Niech pan to już ściąga.
Dobra, laweciarz. Synek ma prowadzić. On może spowodował wypadek, ale on ma prowadzić, no.
Nie?
On jest lepszy od ciebie.
Nie.
Proszę wysiadać!
Co ty myślisz?
Nie.
GTA, kurde, GTA, pół!
Wysiadaj. Albo wysiadasz, bo usunę ci pracę.
Jedź się! Gówniarzu jedne!
No, brawo. Wyszłeś. W końcu. No, dobra, a ty to stój, ty laweciarzu, a my jedziemy.
Niech wam będzie.
Albo wsiadaj na pasażera, albo wsiadasz na pasażera, albo jedziemy.
Nara. My jedziemy.
Dobra.
Dobra.
Już.
Wsiadaj, kurde.
Dobra! Stój se tutaj i tyle.
No, wsiada. Już wsiadł.
Chciałbym.
Ale tam w aucie. O, psiu, Boże. Już się czuję trochę lepiej, ale i tak mnie boli brzuch.
Mnie już szczerze nic nie boli, synek.
Chyba dobrze.
Sąsiad, siedź tam cicho.
No za naprawę około będzie 1000.
Nie mam tyle, kuźwa.
Zamknij, ma. Tysiaka ty możesz nam dać.
No właśnie.
Jak nam nie dasz, to...
Dobra. 500.
Albo dajesz nam tysiaka, albo...
Nie no, nie, nie. Albo nam to auto...
Albo cię wywalam z auta.
Ale jesteśmy ojciec gangsterzy, kurde.
Jesteśmy dobrzy w to.
Jesteśmy dobrzy w te układanki.
Dobra, dawaj.
Dobra, szybciej, bo nie mam całego dnia.
To auto trzeba naprawić. No to wysiadaj!
Cały dzień to Ostatni dzień to będzie ten będzie, a nie marudź.
Jak nie masz czasu, to wysiadaj, nawet nie prowadzisz.
<laughs> No właśnie.
Nie interesuje mnie to, że to jest twoje auto.
Dobra. Ściągam to coś, ściągam to auto.
Ciągnij się sam.
A ty tam cicho bądź, ty będziesz się naprawiał.
Dobra, stówka może być.
Stówka. Dobra, na stówkę to spoko. Stówkę mogę zapłacić. Zapłacę.
No stówka, ale resztę ty płacisz.
Dobra, ja już wsiadam, bo...
Ja nic nie płacę.
A to auto jest rozwalone przecież. Daj do salonu to auto, synek.
Ale no i... O jest. Musimy jakoś wjechać do tego. Do tego.
No to wyjeżdżaj, synek.
Kurde, to nie skręca w jedną stronę. W prawo albo w lewo nie skręca.
No bo tak zepsułeś mi auto.
Marudzisz.
Marudzę. Ja zapłaciłem za te auto 40 tysięcy.
A w latach 90. pamiętaj.
Nieprawda, w 2000.
No i to auto jest starsze ode mnie.
No widzisz, jakie jest więcej warte od siebie.
O ty chuju mały.
Synek, bo ty się nauczyłeś prowadzić, ja lepiej prowadzę od ciebie, a nie mam prawo jazdy.
Dobra, pierdziel się.
Co?
Nic, nic, nic nie było.
Co kurde?
Proszę pana, to mój ojciec się lubi wygłupiać.
No, sklej kapcie, kurde, kapeć.
Myślę. Tak myślę.
Dobra.
Palony laweciarz.
Proszę pana, niech pan to. Ja panu to zostawiam, niech pan se sam to ogarnia. Chodź, ojciec.
Mura jest na zostawić.
No idę, idę.
Chodź, idziemy do domu.
Dobra, ale daj mi chociaż dychę na piwo. Za te auto.
Dobra. Ja ci zapłacę za naprawę. Jutro, proszę pana, będziemy.
No i dobrze.
Ma być naprawiona.
Raczej ten laweciarz tam.